<clears throat> Dzień dobry, środowo koncertowo. Grają. Chłopaki grają, dziewczyny też grają. Jest czego słuchać. A Ewangelia jest cudowna, bo mówi o procesie wzrostu. Nie wiem, na ile to tło obserwujecie, bo jednak trochę mam dużo brzucha i może nie być widać, ale nam to cały czas tu wzrasta. A Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii mówi, że kiedy odejdzie, to pośle ducha, czyli tak naprawdę wróci On, bo to jest jeden Bóg, i będzie wszystkiego swoich uczniów uczył. Jak wiecie, uczę między innymi pierwsze, drugie, trzecie klasy, czyli małe dzieciaki. Czasem w trzecich klasach, kiedy omawiamy Eucharystię, a mamy na to bardzo dużo czasu, więc szczegółowo wchodzimy w różne momenty mszy świętej. I kiedy dochodzimy do przeistoczenia, to czasami z niektórymi klasami bawię się w takie tłumaczenie, co to jest transsubstancjacja, tak? Czyli przeistoczenie po polsku. Oczywiście robimy to w formie zabawy, bawimy się słówkami, próbujemy zrozumieć, o co tam chodzi, ale jakby traktuję to wtedy jako zabawę, dlatego że wiem, że mam przed sobą trzecioklasistów, którzy zazwyczaj nie operują <laughs> takimi słowami i wiem, że nie można przyjść do dziecka z pojęciami teologicznymi na poziomie, nie wiem, Sumy Świętego Tomasza, tak? To po prostu nie działa. Oczywiście ja mogę im opowiadać abstrakcyjnym językiem, co tam jest napisane, ale tego nie są w stanie przyjąć. Prawo wzrostu potrzebne jest jak w każdej dobrej pedagogice, w każdej przestrzeni naszego życia. To nie chodzi tylko o wiarę, to jakby jest oczywiste, że nie da się od razu człowieka, który wchodzi w drogę wiary, załadować wszystkimi pojęciami teologicznymi, wszystkimi prawami duchowymi i tak dalej. Potrzeba pomalutku, czyli pamiętacie, to jest to, co Paweł mówi, na początku trzeba mleka, potem pokarmu stałego, czyli trzeba szanować prawo wzrostu. Tak jest w każdej pedagogice tej, której wychowujemy dzieci, tej, którą stosujemy w szkole, że powolutku uczymy ludzi różnych rzeczy. Najprostszy przykład, nie uczymy maluchów w zerówce, w pierwszej klasie czy w przedszkolu, nie wiem, mnożenia przez milion, tak? Uczymy ich w ogóle, co to są cyferki, co to są literki, jak to wszystko składać w całość, żeby z tego powstawały wyrazy, zdania i tak dalej. Czyli mamy pewien proces rozpisany na lata. I doskonale każdy, kto ma dzieci, wychowuje dzieci, czy pracuje w szkole, doskonale wie, Że to jest proces nie tylko rozpisany na lata, ale też bardzo indywidualnie. Wprawdzie mamy taki system edukacji, że od wszystkich wymagamy bardzo podobnych rzeczy, ale w praktyce to naprawdę jest tak, że każdy człowiek idzie innym tempem. I tak samo jest w życiu duchowym, to znaczy, że my owszem, na przykład w kościele idziemy według roku liturgicznego, przeżywamy podobne rzeczy, podobne wydarzenia, ale tak naprawdę absorpcja tego, co się dzieje, jest bardzo indywidualna. To znaczy, że każdy ma inną wrażliwość, inną historię życia, czego innego poszukuje, inaczej odkrywa. W związku z tym inaczej też rozumiemy Pana Boga, wiarę, w którą wyznajemy. Przecież kiedy my wszyscy, na przykład na Eucharystii w niedzielę po homilii mówimy credo, czyli wierzę w jednego Boga, to gdybyśmy tak naprawdę mieli taką maszynę, żeby wejść w mózgi, w myśli każdego i każdej z nas, to byśmy zobaczyli, że inaczej to pojmujemy, jeśli w ogóle pojmujemy. Więc Pan Jezus dzisiaj mówi o tym, że właśnie Duch będzie nas uczył, że to jest pewien proces, że nie da się tego zrobić od razu, tak po prostu. Przecież Jezus mógł oczywiście, kiedy powoływał swoich apostołów w jakiś cudowny sposób wlać im wiedzę wlaną właśnie i nauczyć ich wszystkiego od razu i chłopaki byliby gotowi i poszli. No nie. Pan Jezus szanuje pedagogikę, szanuje prawo wzrostu. I myślę, że warto o tym pamiętać też wobec siebie samych, że kiedy wchodzimy w drogę wiary i nie wiem, mamy trudności w wierze, mamy trudności z jakimiś słabościami, czyli też w naszej moralności, która wypływa z naszej religii, czy raczej z naszej wiary, to powinniśmy mieć wobec siebie cierpliwość. To znaczy, że nie wszystko od razu muszę zrozumieć, że potrzebuję lat, potrzebuję doświadczenia, potrzebuję lektury, potrzebuję uczenia się, potrzebuję pracy nad sobą, żeby coś zmienić, a nie, że od razu wszystko. Już to chyba kiedyś mówiłem, że lubię czasami w konfesjonale zaczepiać, w cudzysłowie oczywiście zaczepiać ludzi, kiedy mają wobec siebie taki wyrzut i mówią, że przychodzę znowu z tym samym. Zawsze się śmieję i mówię, czy pan, pani chciałaby za każdym razem przychodzić z czymś innym. To dopiero byłby dramat. To, że przychodzimy z czymś tym samym, to pokazuje, że okej, mogliśmy gdzieś w pewnym momencie coś odpuścić, ale może też jest tak, i myślę, że w większości czasu jest tak, rzeczy jest tak, przypadków, nie rzeczy, że my po prostu Mamy jakieś słabe punkty, w związku z tym pracujemy nad nimi. Czasem to jest rozpisane na lata. A więc znowu wracamy do autocierpliwości wobec siebie. Możesz się walnąć w łeb za to, że czegoś nie rozumiesz, że ciągle w czymś upadasz, że ciągle coś jest dla ciebie jeszcze niejasne. Możesz to zrobić. Tylko co z tego wyniknie? Możesz swoje dziecko, które, nie wiem, po raz kolejny czegoś nie rozumie w szkole i po raz kolejny tego samego nie rozumie, możesz go czepnąć w łeb. Wielu rodziców tak kiedyś robiło. Mam nadzieję, że teraz tak już nie robią. Ale co z tego wynika? Znaczy, to nie zmieni faktu, że trafiamy w sobie czy w drugim człowieku na jakąś przeszkodę. Nawet nie opór, tylko na jakąś przeszkodę, którą trzeba umiejętnie podjąć, a nie walić się po głowie. Duch was wszystkiego nauczy. To nie jest hasełko przeciwko innym. Znaczy, w debacie publicznej, szczególnie tej internetowej, bardzo często to hasło funkcjonuje wyrwane z kontekstu, no właśnie przeciwko, że ludzie głęboko wierzący w swoim mniemaniu czasami wyciągają to zdanie przeciwko innym, mówią, przyjdzie Duch Święty, to was wszystkiego nauczy, że to jest grzech. No nie o to tu chodzi. To chodzi o to, że Duch przychodzi i szanuje nasze prawo wzrostu, szanuje naszą indywidualność. Przychodzi, bo Bóg jest kimś, kto jest miłością. Nie możemy o tym zapomnieć. Bóg to nie jest jakiś przecinak, który przychodzi i rozwala ludzkie umysły, wolność i tak dalej, tylko Bóg jest kimś, kto szanuje prawo wzrostu, cierpliwość wobec siebie. To, że jesteśmy bardzo, bardzo indywidualni. To, że nie wiem, ja na przykład <clears throat> spotykam czasami teraz swoje dzieci, które miałem, że tak powiem, na wychowaniu 17 lat temu, kiedy zaczynałem pierwszy raz być we Wrocławiu, pracowałem, pamiętacie, z młodzieżą. Oni dzisiaj mają około 30 lat, powyżej, różnie tam jest. I widzę, jak przez te kilkanaście lat bardzo zmienia się ich życie. Normalna rzecz, jak w życiu każdego człowieka. Jak niektórym bardzo nie wyszło. Przynajmniej mają takie poczucie, że inni poszli do przodu, weszli w związki, w małżeństwa, w rodziny, w pracę, fajne rzeczy robią. Niektórzy nawet są w tym wszystkim jeszcze wierzący, a jest gro takich ludzi, którym po prostu nie wyszło i borykają się z różnymi chorobami, borykają się z różnymi wyzwaniami, które też oni sami sobie dają. I jakby jak słucham ich historii, to tym bardziej widzę, że to prawo wzrostu jest bardzo potrzebne, żeby je akceptować, że jesteśmy bardzo różni i ta różnorodność nie jest żadnym przekleństwem, tylko jest trudnym wyzwaniem dla każdego i każdej z nas. Czy najprościej byłoby tak, żeby każdy człowiek był taki sam, jak ja i wtedy byśmy stworzyli idealny świat. No, tylko że nie jesteśmy i nigdy nie będziemy. I myślę, że nawet w kontekście wyborów i tego napięcia, które jest między nami teraz, a jest potworne napięcie, warto sobie to przypominać, że jesteśmy bardzo różni, mamy do tego prawo i każdy i każda z nas w inny sposób wzrasta, w różnym tempie. I nie każdy jest taki sam jak ja czy ty i nie mogę wymagać tego, żeby każdy był taki jak ja i ty. Jesteśmy naprawdę bardzo różni. I myślę, że warto słuchać ludzi i się, okej, będziemy się nakręcać teraz, będziemy się złościć, ale jakby to jeszcze nie znaczy, że ja muszę przymuszać innych. Duch zostanie wam dany i wszystkiego was nauczy. Ważne jest, żebym ja w swoim życiu otworzył się na Boga, który mnie uczy, który mnie motywuje do tego, żeby szanować prawo wzrostu. To co, dobrej środy wam życzę, koncertowej i bardzo dziękuję za wasze wsparcie, dziękuję moim patronom i patronkom. Jeśli ktoś ma ochotę, to bardzo serdecznie zapraszam. Można dołączyć do tego grona. Link jest w opisie. Za wszystko, co mi dajecie, a szczególnie za pamięć przed Bogiem, czyli taką duchową więź, bardzo wam dziękuję, bo czasami w moich jazdach jest mi to bardzo potrzebne, więc dobrego dnia wam życzę. Trzymajcie się.